Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odpowiem na jeden film. Mianowicie zobaczyłem tam, a raczej usłyszałem kilka rzeczy, z którymi nie do końca się zgadzam i właściciel kanału wie o tym, bo pisałem mu w komentarzu. Znamy się dobrze, także wiem, że na pewno się nie obrazi. A jest to kanał Mariusza, czyli Pan Rybka. No i Mariusz opowiada tam na przykład o ochotce, gdzie mówi, że jest to dobry pokarm i tak dalej. O, to już wedle uznania, ale żeby nie obawiać się takiego pokarmu, z racji tego, że ten pokarm przed wyjechaniem dalej w świat tej hodowli jest badany, no to się pewnie zgadza, co jakiś czas na pewno takie badania są przeprowadzane, tylko że nie chodzi o to, że jeżeli ten pokarm wyjedzie dobry, to dobry trafi akurat do nas, bo większość tego towaru mrożonek psuje się w transporcie. No tam jest na przykład producent tego pokarmu pokryty, bo wyjechała jakaś partia, została przebadana, wszystko ok. Tylko że w transporcie taki pokarm może ulec rozmrożeniu. Wiadomo, najpierw towar odbiera hurtownik, a potem towary odbierają sklepy na przykład. No i trzecim klientem jesteśmy my. Także w którymś momencie ten pokarm może się rozmrozić, a jeżeli ten pokarm się rozmrozi, trochę pobędzie w takim stanie, a nie innym, zostanie z powrotem zamrożony. Istnieje ryzyko tego, że coś będzie z tym pokarmem już nie tak. Także nie do końca jest tak, że jeżeli coś zostaje przebadane w hodowli, to w dalszej fazie sprzedaży jest wszystko z tym już ok. Co chodzi jeszcze o pokarmy wybarwiające, bo też tam był taki poruszony temat, że jest to chwyt marketingowy. No po części tak, bo wiadomo, że pokarm to jest tylko jakaś tam jedna, któraś tam czynnika wpływającego na wybarwienie naszych ryb, ale też trzeba wiedzieć, jaki pokarm do danej ryby stosować, bo za każdy kolor ryby odpowiada inna witamina bądź inny składnik, żeby ta ryba się nam bardziej wybarwiła. Dlatego stosując takie pokarmy wybarwiające, powinniśmy sobie najpierw popatrzeć, jakie mamy ryby, jaki one mają kolor, no i popatrzeć sobie, co najbardziej w pokarmie za ten kolor odpowiada. I wtedy możemy stwierdzić, że na przykład danie tego pokarmu dla odpowiedniej ryby o odpowiednim kolorze nie działa na wybarwienie, bo nasypiąc normalnie pokarm wybarwiający i czekać na nie wiadomo jakie efekty, no to właśnie nie ma sensu, z racji tego, że może być witaminy więcej, ale nie do tego koloru i wtedy ludzie twierdzą, że taki pokarm nie działa, ale tak jak mówiłem wcześniej, chodzi o to, że pokarm to jest jedna któraś tam odpowiadająca za wybarwienie naszych ryb. No także tutaj, jeżeli ktoś już się bawi w takie pokarmy, to powinien sobie odpowiednio właśnie ten pokarm dobrać do gatunku i ubarwienia swojej rybki. Ale czy to jest taki do końca chwyt marketingowy, że to nie działa? No na pewno coś tam działa, tylko tak jak mówię, kwestia tego, ile danego składnika na dany kolor u danej ryby w tym pokarmie jest. Odpowiednio dobrany na pewno nie zaszkodzi, a może pomóc, także nie jest do końca takie złe. No i ostatnia, trzecia kwestia podmiany wody w nowych zbiornikach założonych przez akwarystów. Tam była mowa o akwariach około pięćdziesiąt litrów. Zakładamy sobie świeży zbiornik. No i nie wiem, czy ja coś źle zrozumiałem, czy akurat taki był przekaz, żeby podmieniać tą wodę nawet do dwóch razy w tygodniu. Moim zdaniem to chodziło bardziej chyba o to, że jak już akwarium jest dojrzałe, chociaż podmienienie dwa razy wody w tygodniu przy normalnej ilości ryb i odpowiedniej filtracji raczej moim zdaniem nie jest wskazane. Tutaj macie zbiornik czterdziestopięciolitrowy, gdzie trochę tych ryb jest. No nie ma tam akurat podłoża, jest jakaś tam filtracja, chociaż też to nie jest najmocniejsza filtracja. Bardziej to miesza wodę, wciąga ten taki drobny pyłek, a resztę muszę sobie usuwać sam za pomocą odmulacza. No i robię to raz w tygodniu, ale tych ryb w tym zbiorniku jest naprawdę dosyć sporo. Są tam też jakieś rośliny pływające, dlatego nie do końca rozumiem, po co polecać w nowych zbiornikach założonych przez młodych akwarystów podmianę wody średnio co tydzień i nawet dwa razy w tygodniu. Moim zdaniem na początku w świeżo założonym akwarium nie powinniśmy robić w ogóle podmian wody do czasu, żeby to wszystko się ustabilizowało. A myślę, że jak będzie to nowe akwarium, gdzie na dnie nie będzie zbyt dużo odchodów, nawet do około miesiąca powinniśmy sobie poczekać i nic tam nie dotykać, żeby to wszystko się nagromadziło i po miesiącu dopiero stopniowo sobie tam wszystko czyścić. Oczywiście, jeżeli zatka nam się filtr, no to tą gąbkę należy sobie w tej wodzie z akwarium przepłukać, włożyć, żeby sobie działała dalej. Także nie do końca też, może ja coś źle zrozumiałem, ale Myślę, że właśnie polecania w nowych, w nowo założonych zbiornikach tak częstych podmian wody niekoniecznie jest wskazane. Dlatego moim zdaniem, jeżeli ktoś decyduje się na założenie nowego zbiornika, to przez pierwszy miesiąc w zasadzie tylko dolewamy wodę, jeżeli wyparuje, i karmimy ryby. Nic więcej nie robimy. No i patrzymy, jak tam filtry, temperatura. Nic nie trzeba więcej robić. A dopiero po około miesiąca czasu zaczynamy się bawić w stopniowo podmienianie wody około trzydzieści procent raz na tydzień, a nawet raz na dwa. I to wszystko. No i w tym odcinku to by było na tyle. Tak jak mówiłem na początku tego filmu, film powstał po obejrzeniu filmu na kanale Pan Rybka, który właśnie no, dał mi inspirację do nagrania tego filmu. Myślę, że chyba bardziej ciekawsze jest jakieś tam poruszanie tematów akwarystycznych niż pokazywanie, że to pływa, tamto je, a to rośnie. I myślę, że widzowie coś z tego wyciągną. A jeżeli chodzi o samego Mariusza to i moją osobę, no to tak jak już trochę obserwujecie, nieraz już coś tam sobie nagrywaliśmy, nieraz już z Mariuszem się dyskutowało na jakieś tam kwestie akwarystyczne godzinami przez telefon, chociaż ostatnio z tym trochę gorzej, bo nie mam aż tyle czasu. Zresztą Mariusz też co chwilę coś tam robi, coś tam się dzieje, więc pomyślałem, że właśnie taki filmik, i tu już uprzedzę jakieś tam domysły, że ktoś się z kimś kłóci i tak dalej. Nie, po prostu nie miałem pomysłu na film. Obejrzałem właśnie ten filmik od Mariusza, który zainspirował mnie do tego, żeby taki filmik nagrać. A widzowie sami sobie obejrzą być może mój film, być może film Mariusza, no i sami wyciągną sobie z tego jakieś wnioski. Także pozytywna dyskusja poprzez kanały na YouTubie u mnie jak najbardziej zawsze na propsie. No i co? I będę kończył, nie przedłużam. A jeszcze chciałem Wam podziękować za jedną rzecz, którą za chwilę tutaj zobaczycie. Mianowicie licznik wybił rekordową liczbę subskrypcji na moim kanale, więc serdeczne dzięki. Widzę, że stopniowo, stopniowo ten kanał dociera do coraz większej ilości widzów i o to chodzi. Dobra, pozdrawiam. Trzymajcie się wszyscy do następnego odcinka. Hej.